Okej. <clears throat> Witam wszystkich. Jak widzicie, kurwa, bajzel tu mam. Hmm. Dobra, nie miałem czasu sprzątać do filmu. Hmm. Jedziemy z tym. Jak widzicie, witam wszystkich. Jak widzicie, mamy tutaj wewnętrzny szkielet już gotowy, który już pokazuje nam jak gdyby linię względem karoserii tylnego pasu. Wszystko tutaj już mamy namierzone. Oczywiście mamy zrobione z dwóch stron, ponieważ jest to dość skomplikowana konstrukcja, dlatego zawsze jak się dany etap robiło, no to od razu z drugiej strony się go też już robiło, no bo gdybym teraz zrobił jedną stronę i miał to samo zrobić z drugiej strony, no to <laughs> ciężko by to było psychicznie wytrzymać. Ale do rzeczy. I zobaczcie sobie, teraz już powoli wstawiamy już te ścianki pełne. Wiadomo, tego szkieletu nikt nie zobaczy. Może, może nie wiem, za pięćdziesiąt lat, jak, jak to się mówi, jak wnuk właściciela uzna, że chce przelakierować, odnowić lakier w samochodzie, no to wtedy wykręcą to i wtedy będą widzieć w środku, jak to jest wszystko zrobione, bo to będzie bardzo ładnie wyglądało od wewnętrznej strony, której nikt nie zobaczy, ale i tak będzie ładnie wyglądało. Ale do rzeczy. Mamy ten szkielet zrobiony, odchudzony i zobaczcie sobie, ładnie odchudzony, co zresztą zaraz zobaczymy, jak położymy na wagę. Możecie się już zastanawiać, ile waży ten element. On trochę tutaj idzie jeszcze pod zderzakiem. Ile może ważyć taki element? Wkrótce będziemy wiedzieć. I teraz, jak widzicie, wstawiamy już te ścianki pełne, czyli powoli będziemy, mm, będziemy już powoli zapełniać ten szkielet właśnie tymi ostatecznymi już blachami, które wypełnią nam ładnie cały, cały ten element, by zgadzało się wobec tej karoserii. Czyli wiadomo, wszystkie te linie boczne tutaj przy zderzaku, ponieważ to wiadomo, to przychodzi tutaj, no i sobie możemy teraz mierzyć, jak chcemy do zderzaka, czy, czy jak gdyby na równo z tym, żeby nam się zgadzało, możemy uformować to tak, jak chcemy, no bo wiadomo, robimy swoje, swoją jak gdyby dokładność, swoje pasowanie tego elementu, ale jednak będziemy się starać zachować niektóre elementy pod, pod oryginał, by to ładnie było. Jedynie zbliżymy coś. Pamiętacie, w poprzednim odcinku tutaj były dwa palce, a ogólnie tu z boku idzie taki jeden palec. No to zrobimy z góry też, żeby to jeden palec, żeby to po prostu jak ktoś z boku popatrzy, no to ta linia się będzie nam ładnie zgadzała, a nie, że na, na, na górze już takie, no to takie, taka szczelina duża, no wiadomo, amerykańskie auta mają tak, no ale zrobimy to mm, ile się da, do jednego palca zbliżymy, żeby jednak zgadzała się ta boczna e, e, przestrzeń, zgadzała się z tą przestrzenią, jeśli będzie się patrzało z boku samochodu.
Dobra, mm, i do rzeczy. Czyli e, powoli zaczynamy już wstawiać te elementy, które nam to wszystko zasłanią, ale tym samym już też będą pokazywać e, no jak gdyby obraz e, spasowania tego całego samochodu. No i wiadomo, trzeba wszystko ustawić według maski i tak dalej, według klapy i tak dalej. No i wiadomo, klapa ma tutaj te gumki, one są dość twarde gumeczki. No i wiadomo, trzeba już tą klapę zamknąć tak, jak ona będzie na gotowo, no bo wiecie, wysokość sobie możecie mierzyć tutaj względem błotnik, a, a klapa to można sobie zawsze tam kilka tych dziesiątek milimetra podnieść czy schować, bo to nie ma takiego znaczenia. Patrząc z boku, trochę schować, trochę niżej, ale tu jednak będziemy mieć już ten czubek tego elementu, no i powinno się już praktycznie ciągle zgadzać nam ten czubek z tą maską. Jakie przejście zrobimy, takie powinno być. Tu już nie będzie dużo mankament, tak, takich jak gdyby regulacji, ponieważ jeśli podniesiemy tutaj, to od razu nam ucieknie ta linia i już praktycznie wiecie, o co chodzi. Zamknąć klapę na gotowo, bez, bez żadnej regulacji wysokości i już robić wszystko na perfekt. Czyli ta klapa, jeśli teraz będziemy wykonywać już te boczne elementy, spawać wszystko i wyprowadzimy w cynie te powiedzmy brzegi, kanty, no to, to wszystko już musi być ostateczne, czyli już nie, nie dźwigniemy nic, ponieważ jeśli się podniesie, to kanta, która tutaj idzie z tą kantą tutaj, już nam do oka będzie, że coś niespasowane, jakiś chuj to robił i spierdolił. Dobra, czyli mm, powiem Wam szczerze, wstawianie dachu, błotników, drzwi to jest chuj przy tym, co teraz tutaj będziemy robić. Naprawdę, to jest takie, mm, wiadomo, mały element i tak dalej, ale popatrzcie sobie, no wszystko się musi zgadzać. Ta linia już musi, skoro klapa jest delikatny łuk ma, już musimy delikatny łuk robić. Wysokość też musi się zgadzać. Tutaj jest tak jakby takie, no, półksiężyc, musimy go też już wykonać. Tutaj, popatrzcie, idzie prosta, znaczy ostra kanta, a my tutaj, klik, klik, o, mamy zaokrąglone. I znowu ta ostra kanta, która idzie tutaj, już musi jak gdyby przejść, zaokrąglić się w tą kantę. Tylko wiecie, o co chodzi? Tu nie chodzi o to, żeby e, potem to wszystko, no nie wiem, w ciągu albo krzywo jest, no to nadłożyć centymetr szpachli, no bo kurwa są tacy fachowcy, no bo taka robota z tą szpachlą to jest żaden problem, ale robić blacharsko perfekt, żeby to ładnie już jak gdyby grało, żeby tam były mikrony i tak dalej, jeśli chodzi o wyprowadzenie, to naprawdę to jest, kurczę, no ciężki temat, jeśli chodzi o te zadupki. Dlatego lepiej wstawić dach, błotnik, niż kurwa pierdolić się z takim, z tym elementem. No ale zrobimy to, ponieważ mm, no chcę, by, wiecie, to jest moja renoma, oddaję sama samochód właścicielowi.
I wszystko będzie w takim jak gdyby matowym czerwonym epoksydzie i mm, ja klientowi pokażę. Przed lakiernikiem oczywiście. Zobacz sobie, jak idzie linia. Zobacz sobie składanie klapy względem tego czegoś. Zobacz sobie składanie tylnego błotnika względem tego. Wszystkie linie, o, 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 odległość tutaj, że masz perfekt półtora milimetra, wszystko. Wszystkie te linie na całym samochodzie, gdzie trzeba, powiem klientowi, składanie błotnika względem drzwi, wszystko będzie przy odbiorze samochodu pokazywane, ponieważ ja nie wiem potem, co lakiernik zrobi. Czy on, nie wiem, czy to młody będzie wyprowadzał jakiś, czy, czy to będzie, no, nie wiadomo, jakiś kumaty lakiernik wyprowadzał. Wszystko to, no to jest no, niespodzianka, no, właściciel ma swojego lakiernika, no i zobaczymy, co pokaże lakiernik, ale o co chodzi? Na przykład Michał, lakiernik, który maluje moje samochody, moje naprawy, no to mm, ja z nim mam dogadane. Michał, punkt zero, punkt zero, punkt zero, punkt zero, punkt zero, punkt zero. O co chodzi punkt zero? On tam nic nie chodzi, on tylko nie wchodzi w te punkty zero, on tylko matuje, powiedzmy, ewentualnie jakiś tam chropowatość podkładu, czy tam ten delikatny baranek, który robi podkład, zmatuje na tych krawędziach i jeśli ma prześwit cyny, no to już w ogóle głębiej nie wchodzi, bo on wie, że później jeśli coś zetnie, już nie będzie ta linia pasowała. Naprawdę to jest tak spasowane będzie, że mm, płaszczyzny ogólnie takie boczne, wszystkie te płaszczyzny na, na boki, to mnie to, yy, wiecie, no lakiernik sobie to zrobi pod swoje oko, ale wszystkie kanty, wszystkie pasowania, które są w samochodzie, no to już, no to są punkty zero, nie może w to wchodzić. Tutaj niech sobie robi, wyprowadza płaszczyzny jak chce. Ale mniejsza o to. Yy, Rozmawiałem z tym lakiernikiem, bo był tu kiedyś oglądać, no i sądzę, że to trafi też w dobre ręce. No i wiadomo, no też będzie miał taki jak gdyby, no wiecie, tak dopieszczony samochód, wszystko perfekt zrobione, to jest też troszkę takie, no wiadomo, on też zrobi ten efekt końcowy, no to musi wyglądać, to jednak jako jakaś tam powaga sytuacji leży mu na rękach, na, na tym, co potrafi zrobić, by to wszystko wyglądało. Ale do rzeczy. No i teraz wiecie, wszystko perfekt zrobimy i tak dalej. Zderzak mamy zamiennik. I co, o co chodzi? To nie, gdzie są te elementy? Zobaczcie sobie, mamy zderzak i tutaj jest ta linia, ta tutaj jest na płasko, a zderzak mamy wiadomo zaokrąglony. Wszystko zostaje tak jak oryginał, czyli dalej zderzak będzie zaokrąglony, to będziemy mieć na płasko, ale o co chodzi? Jeśli to zrobimy, to widać w tym zamienniku jak gdyby niedoskonałość wykonania tych linii tutaj no w samym zderzaku. No po prostu trzeba będzie ingerować w zderzak, no ale zderzak jest zamiennik kupiony, kupę kasy kilka tysięcy kosztuje i teraz e, róbcie to, jak to by, e, znaczy szlifujcie coś albo wyprowadzajcie perfekt, żeby miało jak gdyby zgodność linii.
Na zderzaku, który praktycznie no, no nie można go ruszyć. My, my te linie wszystko tutaj, wiecie, szmatki, e, młotki gumowe, wszystko było jak gdyby wyprowadzane, by ładnie ustawiać, dbaliśmy o to, a teraz się okazuje, że nasza doskonałość nie zgadza się z niedoskonałością tego zderzaka, no i będzie się to gryzło, no to wiadomo, no co trzeba zrobić, no dzwonię do klienta, do właściciela i mówię, czy zderzak może ponownie trafić do chromowania, ponieważ yy, wykonany jest chujowo, jeśli chodzi o, jak, bo powiedzmy, pasowanie teraz pod te nasze dupki i tak dalej. No to yy, właściciel powiedział: Łukasz, nie pytaj się mnie o takie rzeczy, ma pasować, zrób co trzeba. No i super. Yy, bardzo się ucieszyłem, tylko wiecie, no lepiej zawsze się zapytać, no bo po prostu no kilka tysięcy, a wy to ruszycie, frezować, no to jednak się o tą zgodę jednak zawsze się warto zapytać, ponieważ okej, zgodził się, mogę to um, jak gdyby poprawiać, by pasowało mi, no poprawić niedoskonałości w taki sposób, by pasowało pod perfekt wykonane te właśnie tylne elementy. I teraz możemy wszystko jak gdyby sobie już robić pod, pod naszą jak gdyby tak doskonałość tego pasowania wszystkiego. Wiadomo, że zderzaki wychodzą na boki, odstawają o tak od karoserii, nie ma tego pasowania bocznego jak gdyby, ale to jest tak znane w Ameryce, to my to zostawimy, nie będziemy tego jak gdyby zbliżać do, do tego, bo to jest naprawdę, to jest takie amerykańskie, to tak zostaje. Jedynie patrząc z góry e, zrobimy jak gdyby lepsze pasowanie pod, e, pod tą, tą linię tutaj e, zderzaka. No i co za tym idzie, jeśli tutaj odstaje, no to wiadomo, nie możemy tych zadupków zrobić tak, dlatego jak gdyby tutaj będzie delikatna, no wiadomo, szpara, a potem ta szpara powoli będzie się traciła i ładnie nam tutaj pójdzie, nie na perfekt na, na styk, ale tak trochę schowana będzie cała linia, jeśli chodzi o ten nasz tył tego elementu. Czyli powoli wszystko teraz, mając pozwolenie od właściciela, że możemy wchodzić w zderzak, wszystko sobie mogę teraz poprawić, przeszlifować, no i zrobić to tak, by mi to wszystko ładnie pasowało. Można oczywiście zrobić tak, że patrząc z góry, wszędzie będzie szczelina, wszędzie będzie szczelina i tak dalej, ale wtedy odległość tego od właśnie tego naszego elementu byłaby za duża. Dlatego zrobimy tak, jak oryginalnie było, że trochę tutaj nachodziło, a po prostu linia zacznie się pokazywać dopiero przy końcu. Ładnie to będzie wyglądało. No i do rzeczy. No raczej to wszystko w tym temacie. Zaczynamy działać z tymi właśnie elementami tutaj już wykańczającymi. No a co jeszcze teraz? Właśnie, waga tego elementu. No to zobaczcie sobie teraz, ile nam to waży.
Dobra, zważymy teraz nasze poszycie wewnętrzne z tymi gwintami. I teraz tak, zobaczcie sobie, tak się prezentuje. A tutaj mamy tą boczną blachę, która będzie tutaj, wiadomo, wstawiona. I popatrzcie sobie, tutaj już mamy też kawałek dość większej, powiedzmy, blachy, która zajmuje już też jakaś tam, jakąś tam część tego elementu. No tylko, że wiadomo, całe jeszcze tutaj jest wykonane te poszycie. I teraz pytanie, zważymy sobie to tutaj. Ta blaszka waży, już Wam mówię, po dwadzieścia gram to jest, czyli waży sto, dwieście, trzysta czterdzieści gram. trzysta czterdzieści gram waży ten element. No i teraz pytanie, ile, ile będzie ważył nasz szkielet. Sobie teraz odpowiedzcie na to pytanie i kto z Was, ciekawe czy kto z Was będzie blisko tego wszystkiego. Więc nasz szkielet teraz ważymy. Ciach, co daje nam nieco ponad pół kilograma waży aktualnie nasze poszycie. Czyli razem pół kilograma z tym trzysta czterdzieści gram to mamy, to mamy osiemset czterdzieści, czyli prawie kilogram. Zbliżamy się do pierwszego kilograma, jeśli chodzi o naszą, nasze te tutaj elementy, ale co za tym idzie, prawie kilogram to już jest prawie, wiecie, już mamy już jakieś ścianki. Potem jeszcze będzie ta ścianka, ta tutaj też dość duża ścianka. No wiadomo, jeszcze tu wykończenie pod zderzakiem, więc trochę tej blachy nam jeszcze przybędzie. Później, później jeszcze, wiadomo, cyną e, wyprowadzimy delikatnie jakieś tam krawędzie, a cyna to mamy prawie dwieście, ile to mamy? sto osiemdziesiąt gram mamy cyna, no to wiecie, no będzie to dochodzi, dochodziło, na pewno przekroczy kilogram, to jest pewne, na pewno przekroczy półtora kilograma, to jest też pewne, no i na, zapewne przekroczy też te dwa kilogramy, no ale e, ten odlew aluminiowy waży dwa dziesięć, no to ciekawe ile, e, że tak powiem, zbliżymy się do tego odlewu aluminiowego, na pewno go przekroczymy, no ale ile? Czy osiągniemy dwa i pół czy trzy? Niektórzy tam nawet obliczają w komentarzach, no ale wiem, że macie za mało danych, by to po prostu dokładnie przeliczyć. Trudne do przeliczenia. No cóż, w którymś tam odcinku będziemy wiedzieć, ile dokładnie waży nam gotowy ten element. Dobra, działam dalej, do następnego odcinka. Lecimy z tym. Pozdrawiam.